Hej wszystkim, po raz kolejny witam was Tomi w Zagrajmy Phoenix Wright Ace Attorney Trials and Tribulations. Dzisiaj kontynuujemy i zarazem zakończymy epizod numer jeden, Turnabout Memories. Cóż, gramy w tym epizodzie, co ciekawie, Mią Fey, czyli jak pamiętamy mentorką Phoenixa, e, która zginęła niestety w pierwszej grze, ale później wracała do nas. W pewnym sensie, oczywiście, i to na chwilkę. E, tak, to się, e, ten epizod toczy się pięć lat przed epizodem pierwszym z pierwszej gry. Nie wiem, to trzeba jakoś poukładać w chronologię. E, oskarżonym jest właśnie Phoenix Wright. Jest oskarżony o zabicie swojego e, kolegi z uniwersytetu, no kolegi to dużo powiedziane, ale ucznia z uniwersytetu Ivy, czyli Douga Swallow, który najwidoczniej e, obraził jego dziewczynę Dahlię Hawthorne i to właśnie zeznania Dahlii będziemy dzisiaj odsłuchiwać w sądzie i oczywiście jako Mia będziemy próbować e, odpierać te zeznania i wytykać wszelkie kłamstwa, jakie, jakie tam się mogą pojawić. Sędzia to oczywiście nasz stary, dobry, gapowaty sędzia. E, prokurator to Winston Payne, czyli to powinno być dosyć proste, jeżeli chodzi o walkę proku- e, z prokuratorem. Z mordercą może nie być tak wesoło, wciąż tak naprawdę nie wiemy, kto jest prawdziwym mordercą. Niezbyt dużo udało nam się udowodnić w ostatniej rozprawie, ale cóż, przynajmniej troszkę e, udało nam się wywrzeć jakąś tam dziurę w luce, e, z, jakąś tam lukę w e, logice prokuratury. Tak więc dzisiaj zakończymy już ten epizod, podobnie jak to miało miejsce w Justice for All, ten epizod jest podzielony tylko na dwie części, następne epizody będą już oczywiście dużo dłuższe. Eee, I cóż, chyba to tyle na wstęp. Po prostu wybieramy From Chapter Start i zaczynamy od razu od sądu, bowiem w lobby byliśmy na końcu jeszcze poprzedniego dnia. Eee, dowiedzieliśmy się tam, że Mia wzięła tą sprawę rzekomo ze względu na e, spotkanie Phoenixa i Dahlii w sali sądowej osiem miesięcy temu, kiedy jednocześnie wydarzył się pewien incydent, w którym e, ofiarą był jakiś tam obrońca. Ten incydent wydarzył się tego samego dnia, w którym Dahlia i Phoenix rzekomo się spotkali i e, w, e, dotyczył on właśnie tej, tego budynku sądowego, w którym my właśnie teraz się znajdujemy, tak więc oczywiście pewnie te, te dwie sprawy będą się łączyć.
I oto sędzia. Sąd wznawia rozprawę. Panie Payne, proszę wezwać swojego świadka. Tą następną osobą jest ktoś, kto widział morderstwo, kiedy właśnie się miało wydarzyć. Prokuratura wzywa panią Dahlię Hawthorne na stanowisko dla świadka. Jak mówiłem, czysta esencja niewinności i Phoenix, i zarówno sędzia, jak i Payne są bez żadnego słowa. O co chodzi z tą ciągłą ciszą? W mojej długiej karierze jako sędzia byłem, e, no widziałem bardzo wielu świadków. To jest moja praca, aby wątpić, żeby nie wierzyć nikomu na słowo. Ale w pani przypadku muszę powiedzieć, że pa- od pani bije blask kompletnie, kompletnej szczerości, kompletnej niewinności. Nie mogę uwierzyć, że on naprawdę to powiedział. Hej. O, e, a więc, pani świadku, czy mogłaby pani przedstawić swoje pełne imię? Ja... Um... Nie martw się, słodziutka, nie ma powodu, żeby się denerwować. Jeżeli ktoś powie coś okrutnego, możesz być pewna, że ja już pokażę mu, gdzie raki zimują, a ja walnę <laughs> ich swoim młotkiem. Uwielbiam, jak oni się patrzą akurat na mnie, kiedy, kiedy to mówią, że to Mia akurat będzie ją dręczyła. E, dziękuję wam za uspokojenie mnie. Wszyscy jesteście tacy mili. Czuję się prawie jak w domu. Nie ma za co! To nic takiego! Jeżeli możemy pójść do przodu, jakie jest pani pełne imię, nazwisko i zawód? Nazywam się Dahlia Hawthorne. E, jestem w najmłodszej klasie w, s, na Wydziale Literatury w, stu, e, w Uniwersytecie Ivy. Chciałabym tylko powiedzieć, że to jest zaszczyt e, być z wami w, e, wraz z, z waszymi szlachetnymi osobami. Przyjemność po mojej stronie! Nie, przyjemność po mojej stronie! No cóż, już wiemy, czyj milkshake sprowadza wszystkich chłopców na podwórko. Eee, sir? Czy jest coś, e, czy mogę pani pomóc? Możesz e, śmiało powiedzieć, e, jeżeli coś, coś cię dręczy. Jestem pewna, że tutaj musiała wystąpić jakaś pomyłka. Fini nigdy by nikogo nie zabił, ja to wiem. Tak, tak. Mogę wie- widzieć, dlaczego to byś powiedziała. Z nią będzie dosyć ciężko, w porządku. Zajęło jej zaledwie dwanaście sekund, aby ich wszystkich omotać wokół palca. No a teraz proszę przejdźmy do pani zeznań. Usłyszmy, e, co pani zobaczyła w dniu incydentu, jeśli pani może. Tak więc pierwsze zeznania od Dahlii Hawthorne.
Planowałam później pójść do Finiego po tym, jak nasze zajęcia miały się skończyć. Fini i Dagi, oni rozmawiali za budynkiem. Wtedy nagle Dagi dostał jakiś drgawek i po prostu zemdlał. I to wtedy Fini zorientował się, że ja tam byłam. E, pobiegłam, e, żeby znaleźć jakichś innych studentów, żeby zadzwonili na policję. Nie wiem, co powiedzieć. Nawiązując do pani, pani Hawthorne, oskarżony nie zrobił nic złego. O, tak więc może nawet nam pomoże. Młoda panienko. Pomimo tego, jak stary już jestem, nawet ja pamiętam e, ogień, jaki może trawić e, młodzieńcze dusze, kiedy są zakochane. Jednakże moją, robo- e, moją pracą jest e, wykazać prawdę. Proszę, powiedzieć nam prawdę. Ale, ale ja, ja nigdy bym... Może już wystarczy, pani świadku. E, nie pozwolę, żeby to już dalej się kontynuowało. C- co ma pani przez to na myśli? Proszę, po prostu niech mi pan pozwoli przesłuchać tą panią świadek, wysoki sądzie. Ja na przykład nie planuję wygrać swojej sprawy na bazie jakichś kłamstw cienkich jak papier. <laughs> Nie zmieniłaś się nic a nic, Mio Fey. A cóż to? A więc wy, wy się znacie? Tak, spotkaliśmy się już wcześniej. Raz. Tak czy inaczej, panno Fey, scena jest pani. Dobrze panią znowu widzieć, Madame Fey. Madame? Jeszcze, mnie, jeszcze nie jestem niczyją babcią, dziewczyneczko. Okej, tak więc przesłuchania Dali. Hmm, może być ciężko. W końcu fi- w końcu... Czemu mówię Phoenix? Phoenix zresztą też. E, sędzia i Payne po prostu jedliby jej z ręki. Mm, wtedy nagle Dagi zrobił się taki... Dostał drgawek i po prostu zemdlał. A hold it! Czy mówisz, że ofiara po prostu zemdlała? T- tak. W innych słowach, oskarżony nigdy nie dotknął ofiary. Czy to się zgadza? Oglądałam ich przez cały czas. Fini nic nie zrobił Dagiemu. Jeżeli nacisnę ją e, bez żadnego powodu, wiem, że sędzia się na mnie wścieknie. Hmm, a więc co powinnam zrobić z tym kawałkiem zeznań? E, wykazać sprzeczność, ponieważ e, Payne na poprzedniej rozprawie zaprezentował nam jasno i klarownie, że Phoenix Wright e, popchnął e, Douga Swallowa na kable elektryczne. Później udało nam się to częściowo podważyć. Phoenix powiedział, że popchnął e, Douga, ale nie popchnął e, go na e, kable elektryczne.
Ale skoro nawet Phoenix powiedział, że popchnął ofiarę, tak więc to oznacza, że Dahlia tutaj kłamie. Dahlia mówię, Dahlia. Nie tolerujemy tutaj takich anemicznych kłamstw, pani Hawthorne, a więc może przestańmy je sobie przypowiadać. C- co? Ja... Ja nigdy bym... Panno Fey, nie pozwolę dla, e, nie pozwolę pani dręczyć tego świadka. Ja, ja wierzę, że po prostu ofiara chce, chce... To jest... E, ona nie ma żadnego... Proszę tak na mnie się nie patrzeć, ja po prostu wykonuję swoją pracę. A teraz pani Hawthorne, <laughs> po prostu. To tyle, jeżeli chodzi o argument Payne'a. E, odcisk dłoni oskarżonego został znaleziony na kurt- skórzanej kurtce pana Swallow. I już było potwierdzone, że pan Wright w, e, w rzeczywistości popchnął ofiarę. Co? Nie ma potrzeby, żeby kryć oskarżonego. Byłoby o wiele lepiej, gdyby po prostu pani powiedziała nam całą prawdę. Hmm. Nie ma tutaj niczego, czego mogłaby się pani obawiać, młoda panienko. Po proszę nam po prostu powiedzieć wszystko, co pani widziała. T- tak, wysoki sądzie, zrobię to. Jeżeli nie macie nic przeciwko, chciałabym zmienić swoje zeznania. Wygląda na to, że w końcu gdzieś się posuwamy. E, właściwie nie widziałam momentu, w którym, e, fi- e, którym on popchnął Dagiego. Hmm. Hold it. Nie widziałaś tego? Cóż, widziałam moment, kiedy Dagi upadł na ziemię. I wtedy była tylko ich dwójka na miejscu zbrodni. Oskarżony Phoenix Wright i ofiara Doug Swallow. Tak, to się zgadza. Nie wyglądałoby na to, jakby oni mieli walczyć, ale nie słyszałem również żadnego hałasu. Hold it. A więc... E, według ciebie co oni tam niby robili? Pomyślałam, że oni po prostu odbywali przy... miłą przyjacielską popołudniową konwersację. O, no dalej! Chyba sobie... Nie! Nie, nie rżnij, głupa dziewczyno. Widziałaś miejsce zbrodni. Phoenix powiedział, że popchnął Daga i się kłócili. O to, o, doty- to była kłótnia dotycząca ciebie. A ty mówisz, że odbywali miłą, przyjacielską konwersację. Ach, chciałabym tylko wprowadzić pokój na świecie. I to dlatego tak naprawdę nie oglądałam ich e, aż tak uważnie. Czy zobaczyła pani coś, co według pani było dziwne? Nie, nie, wcale, panie sędzio. O! Podoba mi się dźwięk tego słowa. Pan sędzia. No a teraz proszę kontynuować swoje zeznania.
A oni zadzwonili po policję. Hold it. Kiedy mówisz studenci, czy masz na myśli studentów z Wydziału Farmakologii? Tak, oni są e, bardzo znani ze swoich leków. Proszę e, trzymać się tematu. A więc, żeby znaleźć jakichś studentów farmakologii, poszłaś do ich laboratoriów, zgadza się? To właśnie planowałem zrobić, ale w końcu jednak tam nie poszłam. Grupka około dziesięciu nauk- e, no, studentów, którzy studiują e, tam farmakologię, przyszła, e, wyszła wtedy z budynku. Tak jakby oni wiedzieli, że coś złego się dzieje. Studenci wiedzieli, co się dzieje? Hmm, naciśnijmy. Ale jak studenci mogli wiedzieć, co się wtedy działo? Cóż, nie wiem na sto procent, że wiedzieli tak naprawdę, że coś się złego wydarzyło. To po prostu oni wyglądali na podekscytowanych co do czegoś. Hmm, nie wyglądałoby na to, że wydobędę jakieś e, więcej informacji o studentach. A więc czy studenci zadzwonili po policję? Ty, tak. Ja byłam taka... Wpadłam w taką panikę. Hmm, tak, cóż, każdy by wpadł, moja droga. Ta dziewczyna. Ona tutaj wciska nam super oczywiste kłamstwo i ona o tym wie. Ona p-, chyba próbuje tylko udawać, że kryje pana Wrighta. Tak, to musi być to. No dalej mija. E, Okej, a więc to oznacza, że będę musiała troszkę pokopać e, dalej, żeby dokopać się do tej właśnie sprzeczności. E, chodzi teraz o drugie stanowisko, które ona dodała. Mianowicie to, nie wyglądałoby na to, że oni walczą, a ja nie zauważyłem również żadnego hałasu. Musimy tutaj zaprezentować zeznania Phoenixa, ponieważ kiedy ofiara upadła, e, zeznania Phoenixa mówią, że kiedy ofiara upadła na swoją parasolkę, rozległ się bardzo, bardzo głośny hałas. Natomiast Dahlia mówi nam teraz, że niczego takiego nie słyszała, że nie zauważyła żadnego hałasu i nie wyglądałoby na to, jakby oni walczyli. Tak więc tutaj wciska nam po prostu kit. Mówisz, że nie słyszałaś żadnego hałasu. Czy to się zgadza? Tak. To dlatego byłam bardzo y, zrelaksowana i się patrzyłam po prostu na otoczenie, które było wokół mnie. Wow, ta poza. To miłe, ale chyba y, uważam, że jest tutaj coś bardzo dziwnego. Mam tutaj zeznania two-, e, twojego chłopaka, pana Phoenixa Wrighta. A on jasno zeznawał na e, ten temat, że kiedy popchnął ofiarę, usłyszał bardzo głośny hałas. On to powiedział? Jeżeli naprawdę byłabyś blisko e, ich dwójki, dlaczego nie usłyszałaś również tego hałasu? Ja...
C- cóż, może po prostu hałas nie był aż tak głośny. Ale nawiązując do zeznań pana Wrighta, to był bardzo głośny hałas, coś jak snap. Niemożliwe, że taki hałas mógłby e, przejść niezauważony. A! Um, czy mogę mieć momencik, aby odpowiedzieć? O, ależ proszę, oczywiście. Wiem, dlaczego nie słyszałem tego hałasu. Rozumiecie, prawdą jest to, że wtedy nosiłam swoje słuchawki w uszach i słuchałam przez cały czas muzyki. Słuchawki? Masz na myśli, że para twoich uszu była zakryta? Właśnie wtedy miał zacząć padać deszcz, ale wyglądałoby na to, że tor nie był jeszcze gotowy, aby skończyć swoją zabawę. A więc z nieba wciąż e, rozlegały się błyski i grzmoty. A więc była wtedy burza, ha. Tak, bardzo boję się dźwięku błyskawic. Znaczy dźwięku... Błyskawice nie pozostawiają dźwięku, tylko grzmoty. A więc włożyłam swoje słuchawki, aby je trochę zagłuszyć. Hehehe. Więc wysoki sądzie, jak możemy jasno zobaczyć, nie ma tutaj żadnych sprzeczności w jej zeznaniach. Hmm. Chwilka, moment mija. Te zeznania przed chwilą. Ona powiedziała właśnie coś, co mogłoby zmienić oblicze całej tej sprawy. Pierwsza możliwość, że niczego nie usłyszała, to nie to. Ona słuchała muzyki, e, to nie ma nic do rzeczy. Była tam błyskawica. No cóż. Doug zginął dlatego, że został porażony bardzo dużą dawką elektryczności. Natomiast e, czy jest możliwość, że nie został porażony przez kabel wysokiego napięcia, ale został porażony zamiast tego przez e, błyskawicę, która po prostu uderzyła w niego? I możliwe, że to błyskawica przerwała tamten wys- kabel wysokiego napięcia? To by było możliwe. Wysoki sądzie, mamy tutaj problem z zeznaniami pani świadek. C- co ma pani na myśli? Nie zauważył pan? Ona powiedziała, że rozległa się błyskawica, zgadza się? Zgadza się? Tak, co w związku z tym? Cóż, błyskawica to jest po prostu wyła- duże wyładowanie energii w atmosferze, czyż nie? To nie jest pora na lekcję, na, na lekcję fizyki, pani Fey. Tak, wysoki sądzie. Tak czy inaczej, skoro przyczyną śmierci było porażenie prądem, czy nie jest możliwe, że ofiara po prostu zginęła od pojedynczej błyskawicy? O! A! <clears throat> Hmm, muszę przyznać, że to nie przeszło mi przez myśl. No to jakie ty masz niby myśli? <laughs> Wow, wolę nie myśleć. Jakie on ma myśli, tak. E, cała ta sprawa jest zbudowana na przypuszczeniach, że pan Doug Swallow został zamordowany. Ale możliwe, że wszyscy bardzo się pomyliliśmy. Obrona wierzy, że pan Swallow był tak naprawdę ofiarą zabłąkanej błyskawicy. No, wygląda na to, że obrona może wysnuć jakąś teorię. Czy to możliwe, że o, śmierć ofiary była tak naprawdę przypadkowa? W porządku, zrobiłaś to, Mia. Wezmę ten werdykt niewinny, jeżeli pozwolicie. <laughs> Urażę, y, no, poczułem się urażony tym, że ma pani o mnie takie niskie mniemanie, pani Fey. Ha? Nie jestem głupcem, wie pani? Prokuratura również odrobiła swoją pracę domową, Wysoki Sądzie. Dowiedzieliśmy się, że nie było wtedy żadnych, bły- e, żadnych uderzeń błyskawic e, w tamtym miejscu, no tamtego dnia. Co? A co więcej, mamy również dowód, że kabel elektryczny jest z całą pewnością powiązany z tą sprawą. D- dowód, panie Payne? Cóż, jaki to jest dowód? To oświadczenie. A kto napisał to oświadczenie? Studenci farmakologii, którzy przeprowadzali eksperymenty w laboratorium tamtego dnia. Pozwoli pan, że przeczytam e, dla sądu, co e, napisali tutaj e, studenci farmakologii. Cały sprzęt w laboratorium e, przestał działać około trzeciej po południu tamtego dnia. Czy było tam zaciemnienie? Zabrakło tam prądu? Wszystkie, całe wyposażenie laboratorium pracuje na kablach wysokiego napięcia, Wysoki Sądzie. A więc mówi pan, że wszystkie te narzędzia straciły moc, ponieważ... Dokładnie! Straciły moc, ponieważ jeden z kabli został przerwany. Ten zanik mocy wydarzył się o dokładnie trzeciej po południu. Co idealnie pokrywa się z godziną zgonu e, zawartą w raporcie sekcji zwłok. Dokładnie! W innych słowach, ofiara zmarła jako skutek porażenia tamtym kablem elektrycznym. Nawiązując do studentów, tamte kable były bardzo stare. E, planowali je e, niedługo wymienić na nowsze. Hmm, rozumiem. Najwidoczniej kable były już tak nietrwałe, że nawet najmniejsze, najmniejsza interakcja z otoczeniem mogłaby spowodować, żeby się przerwały. I zeznania studentów również mamy dodane do zapisów sądowych. Jednakże jest jedna rzecz, która mnie kłopocze.
Jeżeli kabel mógł zostać złamany przez e, pojedyncze... E, no, przez pojedyncze wpadnięcie, a wtedy, e, a więc e, nie, nie przerwałby się, jeżeli ktoś na niego nie wpadłby, zgadza się? C- cóż, przypuszczam, że mógłby pan to powiedzieć. Hmm, panno Fey, czy ma pani jakieś przemyślenia dotyczące przerwania kabla elektrycznego? W- Wysoki sądzie. Nie podoba mi się, jak to wszystko się kieruje. Muszę coś wymyślić i e, spróbować... E, jak to się mówi? No, spowodować, przejąć po prostu wyższą rękę w tej sprawie. Wiecie, przejąć tak jakby... No, zacząć prezentować jakieś tam bardziej znaczące dowody. Jeżeli to zadowoli sąd, to obrona chciałaby w, wyprowadzić swoją własną teorię. A więc, wysłuchajmy jej. Kto lub co było przyczyną przerwania kabla elektrycznego? I według nas był to Phoenix Wright. Tak, Phoenix mówił, że nie było żadnego kabla elektrycznego w chwili, gdy popchnął Douga, jednakże kiedy popchnął go, usłyszał głośny snap. No, możliwe, że to nie była jednak parasolka. W chwili, gdy Phoenix popchnął Douga na kabel, na słup elektryczny, czy to możliwe, że kiedy e, Doug wpadł na słup elektryczny, to kilka metrów dalej kabel został przerwany? Cóż, to możliwe. Take that! Oczywiście z położenia parasolki na tym pierwszym zdjęciu wiemy, że oni stali tutaj, tak więc Phoenix popchnął go mniej więcej tu, na ten słup. Tutaj został przerwany kabel, Doug potem wstał i wpadł na ten kabel. Cóż, jak dotąd to jest logiczne wytłumaczenie. Wysoki sądzie, proszę przypomnijmy sobie zeznania pana Wrighta. Zeznania oskarżonego? On powiedział, że po tym jak popchnął ofiarę, usłyszał bardzo głośny hałas. A teraz, to wydarzyło się około trzeciej po południu, zgadza się? Tak, to brzmi e, prawidłowo. Chwilka, czy mówi pani, że... E, wszystkie sprzęty w laboratorium straciły moc około drugiej pięćdziesiąt pięć po południu, co idealnie pokrywa się e, z linią pana, e, zeznań pana Wrighta. W innych słowach, to było popchnięcie pana Wrighta, które spowodowało tamten zanik energii. Tak, prokuratura również doszła do tego samego wniosku. I to właśnie popchnięcie spowodowało to, że pan Swallow został porażony. O nie, panie Payne. Obawiam się, że tutaj nie mogę się z panem zgodzić, panie Payne. C- co to ma niby oznaczać? Niech pan rzuci okiem, e, gdzie wylądowała ofiara po tym, jak została popchnięta. Widzi pan tamten parasol? On jest przy tamtym e, słupie elektrycznym. To się zgadza. Ofiara wpadła na ten słup, kiedy została popchnięta. I to ten sam, i to samo popchnięcie spowodowało, że kabel został przerwany. Hmm, cóż, to ma sens. A i wtedy ofiara została porażona. Przykro mi, wysoki sądzie, ale nie. To wcale nie ma żadnego sensu. Jeżeli ofiara została popchnięta na tamten daleki słup, a więc nie mogła, nie mogłaby zostać porażona przez przerwany kabel, który jest dopiero tutaj. A! W innych słowach, ktoś inny niż mój klient musiał porazić ofiarę. No, w końcu gdzieś już dochodzimy. Cisza, cisza na sali! Ach, ten dźwięk e, mojego przeciwnika, kiedy zostaje pokonany, jak ja czekałam, żeby je usłyszeć. To, to prawda, obrona ma absolutną rację. I wygląda na to, że... Hmm, panie sędzio, proszę pana, czy mogę coś powiedzieć? E, pani madame prawnik, jej wyjaśnienie... Ona powiedziała e, kilka rzeczy, które różnią się od tego, co ja widziałam. C, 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 co do... Proszę, tylko jeden raz. Czy mogę zeznawać po raz ostatni? Proszę, panie sędzio. Oczywiście, że to e, w porządku. Niech pani się pośpieszy i niech da pani nam swoje kolejne zeznania. To jest to. W końcu zaczyna pokazywać swoje prawdziwe barwy. Tak więc kolejne zeznania. Ciąg dalszy tego, co widziała Dahlia. Prawdą jest to, że Fini popchnął go dwa razy. Pierwszym razem było popchnięcie na słup elektryczny. To wtedy tamten kabel został przerwany. Wtedy Dougie próbował od niego uciec, ale Fini go dorwał i popchnął go prosto na ten kabel. Ten, to przerwanie kabla i porażenie Dagiego, to wszystko wydarzyło się w mniej niż minutę. What? Nagle mówisz coś, co różni się... To jest obrót o sto osiemdziesiąt stopni w stosunku do tego, co ty mówiłaś ostatnio. Wow. Hmm, a więc po popchnięciu ofiara wstała i próbowała uciec. I to wtedy oskarżony popchnął go po raz drugi. Tak mi przykro, Fini, ale ja, ja muszę powiedzieć prawdę. Czy robię teraz e, coś dobrego? Czy tak, panie sędzio? Oczywiście, że tak, moja droga. Jak bardzo bolesne to może być, ale jednakże robisz słuszną rzecz. No a teraz, pani Fey, może pani kontynuować pani przesłuchanie. Tak więc znowu będziemy przesłuchiwać Dalię.